Dzień dobry, witajcie. Tu Ania Zielińska. Słuchajcie, jest kolejny lipcowy weekend w naszym starym domu na Mazowszu. W weekend staramy się z Szymonem w miarę możliwości jakoś dużo nie pracować, tylko bardziej spędzać czas rodzinnie. Dużo wtedy gotujemy, dużo przebywamy z dzieciakami na dworze, krzątamy się tutaj, robimy takie bardziej przyjemne rzeczy. No i dzisiaj chcieliśmy Was zaprosić, żebyście ten kawałek weekendu spędzili z nami. Coś tam na pewno pogotujemy. Robimy też ostatnio non-stop przetwory, praktycznie codziennie, bo no teraz bardzo dobry moment na pomidory, za lada moment wkroczą cukinie, także staramy się jak najwięcej tego dobra zamknąć w słoikach. Dużo też oczywiście spędzamy czasu w ogrodzie. Pogoda się odrobinę wreszcie poprawiła, więc dzisiaj nawet dzieciaki się kąpały w basenie, a w planie wieczorem jeszcze mamy ognisko. Także zapraszam Was, spędźcie z nami kawałek słonecznego tym razem weekendu na wsi. Zapraszamy. Dzisiejszy dzień w dużej mierze sam się zarządził i zadecydował, jak będzie wyglądał. Słuchajcie, wyskoczyliśmy po kawę szybko, bo się skończyła z Szymonem. No a tam była promocja na pomidory i na paprykę. No to przecież nie można nie skorzystać. No i nabyliśmy sporo pomidorów i papryki. W związku z tym dzisiejszy wieczór nam upłynie na robieniu przetworów dla odmiany. Ja będę robić domowy ketchup. I może jeszcze zrobię ze dwa słoiki, czy trzy, albo pięć <laughs> pomidorów w occie, w plastrach. A Szymon będzie robił chutneya z papryki i wymyślił sobie, że uwędzi tą paprykę najpierw. Zaraz Wam pokażemy, podglądniemy do wędzarki, jak tam, bo tam się już wędzą te papryki, więc myślę, że będzie naprawdę wyjątkowo aromatyczny. Ma jakiś taki fajny przepis, jeszcze z laską cynamonu w ogóle, także myślę, że będzie bomba. Na obiad mamy dzisiaj, słuchajcie, podudzia z kurczaka i do nich zrobię teraz takie zawijaski z cukinii. Trzeba cukinię pokroić w cienkie takie pasy i będę w te pasy zawijać ser feta i układać takie ślimaczki z tego. No i potem tylko odrobina oliwy, soli, pieprzu i mięty. No i zarówno kurczaka, jak i tą cukinię, słuchajcie, przygotowuję w naszym nowym super pięknym sprzęciku. Mamy frytkownicę beztłuszczową z 4Swiss. I powiem Wam, że jesteśmy bardzo zadowoleni. Dostaliśmy do przetestowania i naprawdę fajna sprawa. Super szybciutko się to przygotowuje. Właściwie się włącza i prawie że od razu jest gotowe. Robi się te potrawy naprawdę bardzo szybko, szybciej niż w piekarniku.
No i wiecie, to też jest fajne, że cała kuchnia się tak nie nagrzewa, że jest mniej sprzątania, a tak naprawdę wszystkie te elementy można sobie prawie że wymyć w zmywarce, więc jakby łatwo i szybko to idzie. No i bajeranckie jest okienko, przez <laughs> które można sobie podglądać, jest naprawdę taka radocha, że można sobie przez to okienko popodglądać, jak tam wszystko dochodzi, czy już jest gotowe, czy nie. No i na pewno też fajną opcją jest to, no my się staramy jeść zdrowo sami dla siebie, ale też zdrowe nawyki naszym dzieciom przekazywać żywieniowe, więc mega fajne jest to, że praktycznie bez tłuszczu można sobie gotować, tylko z niewielkim użyciem oliwy i tak naprawdę bez głębokiego smażenia. No i już żeśmy parę rzeczy robili. Robiliśmy frytki, bardzo smaczne wychodzą, takie nie kupowaliśmy mrożonych, tylko po prostu z ziemniaków pokrojonych w słupki, takie domowe fryteczki. Szymon robił koftę, czyli takie greckie danie z mielonego mięsa na patykach w takiej formie takich szaszłyków trochę. No właśnie, kurczaczek, cukinia. Jeszcze się przymierzam, żeby zrobić ciasto, bo jestem ciekawa, czy ciasto też fajnie wyjdzie. No, także biorę teraz sobie takie plastry i zawijam je w ślimaczki. No, a wracając jeszcze do airfryera, no to do tej frytkownicy, to fajne jest to, że ona robi wszystko tak suchym powietrzem bardzo precyzyjnie, więc faktycznie to zużycie energii jest też dużo niższe, bo to działa tak bardzo miejscowo. I jest też, wiem, że dużo osób narzekało przy frytkownicach, że mają taki prozaiczny, ale przyznaję, że może być irytujący problem, że jak robią na przykład jakieś takie zapiekanki czy coś a la pizza, to wiórkowany ser lata pod wpływem tego ciepłego powietrza i przykleja się tam, gdzie nie powinien i jest potem ciężko to domyć. No i tutaj ten problem został wyeliminowany, więc fajne jest to, że ten ser nie lata, tylko dobrze się trzyma. No, na górze jeszcze fajnie można sobie wszystko poustawiać, są różne oczywiście temperatury, różne też programy, więc nie trzeba nawet się w ogóle znać, tylko się tam ustawia, czy ma być to frytki, ryba, jajka, stek, no, kurczak, co tam się chce. No jest taka szufladka i w niej jest tacka, na której układa się jedzenie i to wszystko, słuchajcie, to można sobie w zmywarce umyć, więc to jest bardzo fajne i wygodne.
Także gdybyście się zastanawiali nad taką frytkownicą powietrzną, to myślę, że warto, że fajna sprawa. Jest to nieduże i faktycznie no na pewno jest oszczędność czasu, bo krócej się to robi niż w piekarniku. No i oszczędność pieniędzy, bo urządzenie jest mniejsze, nagrzewa się błyskawicznie, więc jest mniejsze też zużycie prądu. Mi się podoba dodatkowo to, że nie nagrzewa się kuchnia i zapachy tak nie przechodzą, więc w lecie szczególnie to jest bardzo pożyteczne. No i jest oszczędność czasu, bo trwa to szybciej, żeby to tutaj przygotować. Zawsze trzeba długo czekać, aż piekarnik się nagrzeje, a tutaj faktycznie raz, raz, dwa, trzy. No bo beztłuszczowo w piekarniku też się da, ale ja bardzo lubię w sumie korzystać z piekarnika, ale jest to takie coś, co trwa dłużej. To jest taki rytuał, bo piekarnik musi się nagrzać, potem się długo to piecze, potem jeszcze długo to ciepło się wytraca i ogrzewa <laughs> kuchnię cały czas. No i jeszcze na końcu jest szorowanie rusztu, tak, tudzież innych przypieczonych rzeczy, a tu jest naprawdę rachmachciach. Po prostu wkładam, włączam, to już się robi, wyłączam, nie robi się, wszystko do zmywarki posprzątane, a całość jest lekka, więc jak skończę i nie będę używać już tego dnia, to idzie sobie do spiżarki i czeka na następną okazję. Wygodne. Chyba za wcześnie pochwaliłam pogodę, bo właśnie <laughs> zaczęło grzmieć, więc nie wiem, czy nie będzie burzy i nasze ognisko trzeba będzie przełożyć, ale w takim razie chciałam Wam pokazać kilka nowości ogrodowych, zanim się nie rozpada, więc chodźcie, taki szybki przegląd, co tutaj w ogrodzie jest nowego. Jestem bardzo dumna, bo oto rozkwitła moja pierwsza w życiu dalia. Na wiosnę posadziłam tutaj karpy dalii, chyba około 15. Ładnie wyrosły bodajże wszystkie, no i właśnie pierwsza się już otworzyła. Także moja pierwsza dalia w życiu, zobaczcie jaka ładna. Jestem z niej bardzo, bardzo, bardzo dumna i czekam już na następne. Zaczyna też kwitnąć hortensja, ona już tutaj była, ja jej nie sadziłam, jest pięknie przytulona do tej piwniczki, wygląda tutaj naprawdę bardzo dobrze i no piękna jest. Słuchaj, w ogóle słuchajcie, to jest taki śmieszny numer, bo ja nigdy nie lubiłam hortensji i nie lubiłam rododendronów. I wręcz mieliśmy z Szymonem kilka takich rozmów i nawet chyba pamiętam, że na którymś odcinku, ale to już dawno temu, powiedziałam, że na pewno nie będę mieć w ogrodzie hortensji, bo uważaliśmy z Szymonem, że to takie trochę są kwiatowe tuje i tak się odżegnywaliśmy, ale powiem wam, że tutaj na wsi tak zakochałam się w hortensjach i w rododendronach, że po prostu są to moje <laughs> ulubione rośliny. No, są naprawdę piękne. To, jakie mają zdrowe, mocne liście i te piękne, ciemne łodygi bordowe, no i te kwiaty oczywiście ładne, które będą tutaj całą jesień i całą zimę, bo są dekoracyjne również jak przekwitną. O, burza się <laughs> chyba nadciąga. No i różaneczniki też bardzo pokochałam. I właśnie mam plan, wczoraj na to wpadłam, po prostu nie wiem, jak mi mogło to wcześniej nie przyjść do głowy, że cały front przed ogrodzeniem wysadzę hortensjami ogrodowymi. Już sobie znalazłam taką odmianę niebieską mocno i będzie taki szpaler hortensji. Także zakochałam się, widzicie, jak człowiek naprawdę nieraz potrafi zmienić zdanie o 180 stopni. No i też chciałam dzisiaj uwiecznić malwy, ponieważ już powoli kończą swoje kwitnienie, to jeszcze raz chciałam je Wam pokazać. Ostatnio na filmie dopiero się, pamiętam, Wam pokazywałam, że się pierwsza dopiero otworzyła. Teraz już są w pełnym rozkwicie. Są w dwóch kolorach. Jeden jest taki fuksjowa czerwień, a drugi taki bordo ciemne z czekoladą złamane. Są, jak widzicie, przepiękne, wyższe ode mnie i naprawdę ładnie tutaj wyglądają. Są takie mocne, duże, nie jakieś rachityczne. Bardzo jestem z nich zadowolona i naprawdę tutaj taki pośród tych warzywek i ziół taki naprawdę swojski, piękny widok. Pięknie, kolorowo jest też w warzywniku. Mam tutaj kolorowe, fioletowe groszki pachnące, prześliczne i bardzo smaczne, takie wyjątkowo słodkie. I nie groszki pachnące oczywiście, tylko no, groszki po prostu, jadalne. I też zobaczcie, fasolka. Też mam taką odmianę, która jest fioletowa. Ona oczywiście po włożeniu do wody zielenieje, ale na krzaczku jest fioletowa. Fioletowe ma też kwiaty, więc bardzo ładnie tutaj jest i kolorowo. A tutaj efekt mojej ostatnio i Inki fascynacji i pracy, słuchajcie. Isia się szalenie wkręciła i zrobiliśmy oczko wodne. Szymon pracowicie wykopał dół. Wkopaliśmy po prostu tam taką dużą plastikową miskę. Ona ma gdzieś około 80 litrów. No i obłożyłyśmy z Isiunią kamieniami. Powkładałyśmy tam kawałki drewna, żeby sobie robaki różne mogły tam stać albo się wykaraskać, jak wpadną. I jeszcze planuję jakąś roślinkę wodną tutaj zamówić i wsadzić. No i taki może jakieś światełka jeszcze. I tak powoli, nie, ja nie chcę, żeby tutaj było japońsko 1 do 1, ale jest taki troszeczkę ten klimacik w tym zakątku, bo jest pergola w takim właśnie japońskim stylu z glicynią chińską wprawdzie, no ale Jest to oczko wodne. No i powiem Wam, że jestem też zadowolona, bo... O, żabę przewróciłam. Jestem zadowolona, bo bardzo fajnie ta datura się ogarnęła. Nie wiem, czy pamiętacie, ale pokazywałam Wam, ona już szła na kompostownik. Ja już ją wyjęłam z tej donicy, niosłam ją na kompost, ale w ostatniej chwili stwierdziłam, że dam jej jeszcze szansę i bardzo się cieszę, bo pięknie sobie tutaj rośnie. Ogarnęła się po tych wiosennych przymrozkach, liść za liściem. Jestem ciekawa, czy zakwitnie. Będę próbowała ją również przezimować w oranżerii. Rabata lawendowa, tak jak ją nazywam, przy podjeździe robi się coraz piękniejsza. Zobaczcie, jakie wielkie urosły anabelki. Czekam już, żeby zaczęły kwitnąć, ale naprawdę po tych deszczach po prostu tak ruszyły do góry. Także bardzo fajnie się tutaj mają. Bardzo ładnie się rozrasta lawenda, przetaczniki, werbeny ostatnio dosadziłam i powiem Wam, że werbeny i jeżówki to jest po prostu, to jest tyle motyli, nawet w tej chwili siedzą dwa. One tutaj non-stop przesiadują, my tylko z Inką tu często przychodzimy popatrzeć na motylki, bo no jest ich szalenie dużo, zwłaszcza właśnie werbeny i jeżówki. I w ogóle jeżówka też jest kolejna się pojawiła. Powiem Wam, że mam kłopot taki, że mamy co tydzień, tutaj jest u nas targ taki wiejski i co tydzień jeździmy i niestety, niestety są też ludzie z pięknymi roślinami, więc jest mi się szalenie ciężko oprzeć, bo takie wielkie, piękne jeżówki są po 15 zł. Więc właściwie co tam jestem, to <laughs> coś kupuję. A i ostatnio też byłam z siebie dumna. Rudbekie oczywiście, ja zawsze mówię na to, na wszystko mówię jeżówki, są jeżówki i rudbekie. Ostatnio nawet się odważyłam i kupiłam sobie taką właśnie rozrośniętą rudbekię i zamiast ją posadzić w całości, to ją szpadlem przecięłam na pół i rozdzieliłam na dwa kawałki. Zresztą tą werbenę też, więc i przeżyły, przeżyły, także będę tak już teraz pewnie robić. Teraz jesteśmy z boku domu, między domem a garażem i tutaj jest taka przestrzeń leśna, naprawdę, bo tutaj jest bardzo dużo drzew, mało trawy, bo dla trawy jest tutaj za ciemno i ja już tutaj rozpoczęłam proces zatarniający. Ja chcę, żeby tutaj, przynajmniej tu, gdzie się nie chodzi, zaczyna padać, żeby były roślinki takie, no po prostu okrywające. I popatrzcie, posadziłam tutaj kopytnika, kilka egzemplarzy, żeby się ładnie tutaj porozrastał. I posadziłam też runiankę japońską, która też ma być taka właśnie okrywowo zadarniająca. No i oprócz tego też posadziłam gigantyczne hosty, trzy takie odmiany o dużych liściach, więc też już czekam, aż sobie pięknie urosną. A tutaj jest za darmo zupełnie. Mam wielką kępę barwinków na frontowej rabacie przed domem i wzięłam po prostu szpadlem takie ukorzenione odrosty, odkopałam i wkopałam je tutaj w kilku miejscach, żeby też ten barwinek tutaj sobie szalał. W ziemiance też mamy nowości, które są wynikiem przyjaźni Szymona z Grokiem. Zaprojektowali, słuchajcie, etykiety do naszych przetworów. Zobaczcie, tutaj mamy te szwedzkie ogórki, takie, co wam ostatnio pokazywaliśmy, kiszono-konserwowe, a że szwedzkie, no to nam bardzo naokoło nam się skojarzyło z włóczykijem i taka etykieta powstała. I zaraz wam pokażę jeszcze kolejny. A tutaj zobaczcie, właśnie też ostatnio to robiliśmy. Ja robiłam takie pomidory w occie z cebulą, a Szymon przecier taki pomidorowy, no do zupy, do pizzy na zimę. I też właśnie mają piękne etykietki. Teraz w ogóle są pomidory na naszej na tapecie, bo no mają dobre ceny. Jeszcze nasze dojrzewają, ale już te sklepowe też są pyszne, na targu są pyszne. No i są w takiej cenie, że można tam kupić 10 kilo i się pobawić. Na korniszony wymyślił, kiedyś czytał, kupił Hani taki komiks o kapryśnej księżniczce, która nie chciała jeść ogórków i na tej podstawie zrobili właśnie korniszony kapryśnej księżniczki. A na czereśniach babci jest etykieta, którą AI wyrysował w oparciu o zdjęcie właśnie babci. Także ma własną <laughs> podobiznę na swoim dżemie. Doczekałam się też wreszcie w piwniczce zamrażarki, dużej, takiej wolno stojącej. No i już tutaj troszeczkę rzeczy jest, dopiero zaczynamy. Staram się teraz właśnie, jak są tanie warzywa i owoce, albo własne z ogródka, no to wszystko ładnie sobie tam przygotowuję, myję i mrożę, żeby było na zimę, na zupy. Mam kalafiory, mam fasolkę, bób, truskawki i pietruchę z ogrodu. Powiem Wam też nieskromnie, że zrobiłam dzisiaj zarąbistą zupę ze świeżych pomidorów. Po prostu coś pięknego. Żałujcie, że nie możecie poczuć zapachu. Tutaj jest 2 kilo świeżych pomidorów zblendowanych, do tego melisa z ogrodu, oregano z ogrodu i rozmaryn. Zupa była naprawdę przepyszna, z grzaneczkami. Po prostu jak ja kocham to lato i jak ja lubię tutaj mieszkać, jestem naprawdę bardzo szczęśliwa. Jak widzicie, po dobrej pogodzie zostało tylko wspomnienie. Ognisko dzisiaj się nie odbędzie, bo przeszła wielka burza. No trudno, takie lato mamy, a nie inne. Ale za to pięknie wędzą się papryczki, ale pachnie. Myślę, że będzie naprawdę pyszny. Tyle na dzisiaj, słuchajcie, kolejny dzień za nami. Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście subskrybujcie kanał, bądźcie z nami. Kola coś bardzo chce powiedzieć do mikrofonu. <laughs> Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.